Cześć, witam Was tutaj Łukasz z firmy Malusaka z Japonii i w dzisiejszym krótkim walk around chciałem Wam zaprezentować przyszły driftowóz, ale zanim to zrobię, bardzo Was proszę o subskrybowanie tego kanału, jakieś kciuki w górę, możecie pozostawić komentarz, który chętnie przeczytam, na który też chętnie odpowiem i zaczynamy. Tutaj macie samochód z przeznaczeniem jednym i jedynym do zabawy. Jest to R34 2.0 GT, czyli nic specjalnego jeszcze, ale już są zamówione tylne błotniki, które będą wyglądały jak GTR po obydwu stronach oraz z przodu także. Będziemy rzeźbić. No właściwie to będzie rzeźbił mój znajomy ze Stanów Zjednoczonych, Blacked Out Motorsports. I ten samochód będzie miał wrzucony RB26 albo RB30. Jeszcze sprawdzamy, co będziemy w stanie zrobić z przełożeniem sześciostopniowym na tylną oś i ma służyć do tego, żeby nim latać po torze albo zamrożonym jeziorze. Samo auto, sama buda, jak sami widzicie, jest w bardzo dobrym stanie. Spójrzcie tylko, jak ta blacha wygląda. Żadnej rdzy. Jest cholernie czysta. A, zamknięte. No, jak na tak stary samochód, wydaje mi się, że tutaj byliśmy w stanie dokonać dobrego zakupu. Jedyne co, to jak widzicie, wycieraczki lekko przyrdzewiałe. To samo jeśli chodzi o przednie. Po prostu długo leżały na tym samochodzie i stało się z nimi to, co się stało. Samochód nie jest samochodem powypadkowym. Został zakupiony z oceną 4 na aukcji, co jest no, na takie auta dość wysokie. Cena też była wysoka. Ocena była bardzo wysoka, jak na taki samochód, ale cena też była bardzo wysoka. No z tej prostej przyczyny, że jest zdrowy. I bud już nie ma, przynajmniej nie w takim stanie. Spójrzcie tylko sami, jak wyglądają kielichy. Nigdzie nie były cięte, nic nie było rzeźbione. A sami wiecie, że Nissany, jeśli chodzi o kielichy, tutaj te części bardzo lubią rdzewieć, gnić. No tutaj jest wszystko zdrowe. No tutaj RB20DE 1998 i to nie rok. Pod spodem, sami spójrzcie. No są lekkie ogniska rdzy, ale elementy newralgiczne nie zostały prawie w ogóle ruszone. Więc tutaj z tego zakupu jestem bardzo szczęśliwy, bo no nie ma takich aut już na rynku. Żeby kupić porządnego RB26 GTR-a trzeba położyć z 8-9 milionów. My tutaj byliśmy w stanie zakupić ten pojazd trochę poniżej 2 milionów, co jest cholernie wysoką ceną, bo 2 miliony to jest 70 tysięcy złotych, jakby nie patrzeć, ale jednocześnie no nie ma takich samochodów w takim stanie i dzięki temu Możemy wybrać tylko te, które rzeczywiście nas interesują, niż później mieć problem z tym, że klienci są niezadowoleni z tego, co otrzymują. No bo szkoda marnować kasę na coś starego, zwłaszcza takiej ilości pieniędzy, na coś starego, co ma przeznaczenie na fun, a będzie wykorzystywane, ach, ale zimnica, będzie wykorzystywane na jakimś jeziorze do upalania. No ma po prostu jeszcze potrwać z 20 lat na drogach, żeby sprawiać miłe wrażenie. Tutaj macie kartę aukcyjną, ocena 4. Tył też jest bardzo dobry, sufit, wszystko jest w dobrym stanie. Nie mam zastrzeżeń po prostu do tego samochodu. Standardowe elementy wytarte, tak jak to w każdym <clears throat> samochodzie plastikowym jest. Tutaj nie tylko myślę o Japończykach, ale też o Porsche. <clears throat> Skrzynia nie była przerzucana. Jest oryginalna, 2 litry pod maską, 150 koni, ale niedługo. Autko bardzo fajne. Przejedziemy się dookoła i odstawimy samochód, który niebawem będzie już zaspokajał czyjeś potrzeby na drogach w Stanach Zjednoczonych. <laughs>